Siemano, dziś jesteśmy na G4 Skinsie i tutaj mamy skrzyneczkę Mysterious za 162 zł, skrzynię serii The Same, więc sobie ją dzisiaj potwieramy. 4% na wszystko tutaj w niej jest. Najdroższy chyba tutaj, najlepszy przedmiot to jest właśnie ten Famasik za 426 ziko, tu jakieś Gamma Dopplery, to też bardzo ładny skin. No i wiele jakichś tam innych, także zobaczymy, czy z tego uda się nam dzisiaj jakiś proficik osiągnąć. Przypominam również na starcie, że strona, jak i wszystkie filmy na kanale są skierowane tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, no to z kodem promocyjnym Svert masz bonus do doładowania, jak i również skrzyneczkę Milspec na start do otworzenia. Także git. No i gdzie jest ta skrzyneczka? No Mysterious. No kiedyś ją otwierałem częściej, teraz ostatnio jakoś trochę mniej. Nie wiem, jakoś tak po prostu się już dużo tych skrzynek na stronie porobiło nowych i tak dalej, się je głównie otwiera, no, bo to jest taka skrzynka, która już na tej stronie troszeczkę istniała. Red Dead Depot nam wypada, 284 zł, także elegancko. 120 profitu. Sugar Rush, no to na 0. Coś więcej takich lepszych? Commemoration? Nie. Po dwie. Emeraldzik. Ale to nie jest profitowe. No na razie nie dropnęliśmy jeszcze tego Gamma Dopplera i tego Famasa. Aż szkoda. Bo on by troszeczkę tutaj bardziej sytuację uratował. Bo na razie jesteśmy na minusie. Takie lipne na razie tutaj wypadają. Okej, Fairy Tail i Asimov. Lepiej, lepiej, lepiej. Nie wiedziałem, że Fairy Tail daje profit, ale jednak. Kolejne dwie. Non-Rider. No a dasz mi tego Famasa? Na przykład. Sprzedajmy, no jest troszeczkę lipniej. Weźmy 5 skrzynek, może tu będzie. Jest Red Dead Depat, jest Caution i to Chainmail blisko zera, a reszta minusowa. Dobra, jest Gamma Doppler, ale nie ma Famasa. On ani razu nie wypadł. Tam parę skinów już powypadało po parę razy. Jest na nie taka sama szansa jak na tego Famasa, który się jeszcze nie zjawił. Także bitwy. Mysterious. 6 skrzynek, 3 graczy. I zróbmy. Albo. Dobra, może. Ile to wyjdzie? 900. To zróbmy 5 skrzynek, 3 graczy i albo dwóch. I underdog. Żeby to wygrać, nie? Jak wygramy, to będzie można wtedy jeszcze jakąś jedną tutaj bitewkę zrobić.
Sugar Rush. To lepiej, lepiej, bo mamy mniej. Caution. Ty, no zapowiada się na razie. Oj. Famasik. Famasik jest. I to jest na underdogu. I ja mam mniej od niego. I ja to wygrywam. I to jest bardzo dobry profit, strasznie dobry profit. Mimo że to była bitwa na dwie osoby, gdzie na dwie osoby, no o takie turbo mocne profity, to też trzeba się postarać. No i proszę bardzo. Także dajcie mi je i sobie zrobimy jeszcze tutaj jakąś jedną bitewkę. Już mamy profit. Także już mi się to podoba. Czyli, że jeżeli ten Mysterious tak daje na te dwie osoby, to może spróbujmy w ogóle na trzech. To wtedy może jeszcze więcej da. Ale tym razem na trybie normalnym sobie taką bitewkę strzelimy. 6 skrzynek, 974 zł. 3 boty, Svert. Fu, kurwa, 3 boty, no. <laughs> Ja największy. Jazda. Daj, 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 famasika. Famasika mi daj. Famas wypada i to wygrywam. No, na razie to chyba bardziej się tu plasuje underdog znowu. No, dokładnie. To underdog by wszedł. No i cóż, no i tak to wygląda. Także ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Przypominam tobie, widzu, żebyś sobie oczywiście taki kodzik tutaj używał, jak i tak na stronkę wchodzisz, bo mi pomagasz również. I tyle ode mnie. Słyszymy się już w następnym materiale. Siemano.